All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Streeciarz, a to jest Trainz Simulator 2010 w ramach Simulator Day. I kontynuujemy to, co ostatnio nam nie wyszło, czyli manewry na terenie elektrociepłowni Chełm. Dzisiaj jestem już ciut lepiej przygotowany. Wszystko mam ładnie poustawiane. Nawet w sumie zapiszę grę, w razie czego, żeby to nie było jakichś problemów. <clears throat> No i jedziemy! Matko, jak to długo trwa. Okej. Dobra. Troszkę zwalniamy. Właśnie wjeżdżamy pod suwnicę, tak więc warto będzie trochę zwolnić. Nasz pomocnik siedzący na ostatnim wagonie w tym momencie wydaje nam komendy. Powoli, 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 stój. Zobaczymy, jak to ma wyglądać ten cały rozładunek węgla, bo w sumie nie wiem. No, wjechałem pod suwnicę, co dalej? No się po prostu zatrzymam, tak będzie lepiej. I co się będzie działo? No, i stoję. A! Rozładowało mi 4 wagony. Ojoj, i się przycięło. No Trainz! I hate you! Dobra. Woluj. Cofnijmy jeszcze, kurwa, nie w tą stronę. Podjedźmy jeszcze kawałek, żeby rozładować tamte 5 wagonów. I powinno być git. Ten oczywiście rozładujemy sobie na sam koniec. Gdyż no trochę za daleko pojechałem.
Dobra, hamujemy, niech wyrzucą tamte wagony. Ludzie, te dziwne spadki klatek. Doczytywanie się mapy to nie jest zbyt przyjemne w tym Trainzie. Okej, ile wagonów poszło? Dobra, został jeden z przodu i jeden z tyłu. No to tak dobrze wybrałem, że po 10 wagonów w sumie. Dobra, w międzyczasie pan pomocnik sobie już wróci do kabiny. No! Panie Trainzie. Niestety, no takie uroki Trainza, że on się przycina, nieważne jaki komp. Te buforowanie terenu zawsze będzie spowodowało niezłe spadki klatek. Dobra, teraz podciągnijmy te 9 wagonów. Ojej, nie w tą stronę. Podciągnijmy te 9 wagonów. Czyli myślę, że gdzieś tak do rozjazdu muszę podciągnąć, żeby rozładować ten ostatni. Taką mam nadzieję bynajmniej. Chyba że on się rozładował na tej drugiej suwnicy. Jezus, Trainzie, błagam cię! Nie, na tej drugiej się nie rozładował, dalej jest załadowany, dobra. Przyhamujemy sobie zaraz trochę. Jak tam? No, jeszcze kawałek mogę podciągnąć. No, jeszcze, jeszcze. Dobra. Myślę, że będzie ok. Podciągnąłem pod sam rozjazd, tak jak mówiłem. Czy nam się rozładuje ten wagon, czy nie? Jeszcze nie. Czy jeszcze podciągamy? Czyli rozumiem, że mam się zatrzymać na samym rozjeździe. No trudno. Okej, teraz powinno być ok. Teraz powinno być wszystko dobrze. Czy aby na pewno? Tak, węgiel zszedł. Teraz możemy przemanewrować. Jedziemy. No, nie w tym kierunku. Dobra. Rozjazdy mamy w sumie poustawiane dobrze. Będzie... Kurwa, buforowanie to terenu wkurwiać zaczyna, bo to tak na nagraniu nie wypada. <coughs> Wytoczymy te wagony, wtoczymy je na ten środkowy tor tutaj, którym to wyjeżdżaliśmy. Weźmiemy kolejną dziesiątkę, podłączymy je, weźmiemy następną dziesiątkę, piątkę już tą pozostałą, podłączymy je i to będzie tyle. O Jezu, przy pustym składzie jak ta lokomotywa szybko daje radę z tymi wagonami. Dobra. Przyhamujmy trochę. Tutaj wyrzucimy naszego pana pomocnika, żeby nam rozjazdy pozmieniał. Okej. Lokomotywa niech przyspiesza. Skład niech jedzie. Proszę bardzo. Które to rozjazdy musimy przerzucić? Nie mam zielonego pojęcia. Nie, pan pomocnik miał być po tej stronie. Nie, dobrze, po tej stronie. Dobra. Lokomotywa niech podciąga. Zaraz zobaczymy, jak on się zatrzyma. Dobra, przyhamujmy trochę. Minimalnie. Dobra, można hamować. Myślę, że tyle wystarczy. Przerzucamy ten rozjazd. Ten nie wiem, czy musimy, prawdopodobnie także. Ten przerzucamy. Czy nie? Nie, tego nie. Ten zostawiamy. Czy ten przerzucamy? Nie, ten nie musimy. No i dobra, no to jedziemy. Sygnał baczność i lecimy. No to panem pomocnikiem już można podejść pod wagony, bo będziemy je z tamtej strony rozłączać. Podciągamy praktycznie pod sam koniec toru, żeby to zmieściło nam się tamte ostatnie 15. Bo w sumie to jest kluczowe, żeby nam te 15 ładnie weszło. Tu w ogóle stanęliśmy perfidnie na jakimś przejściu, ale to nieważne. Manewry to manewry. No coś tak wolno jedzie. Przyspiesz tam. 12 na godzinę. Okej. Dobra. W sumie za daleko poszedłem. Bo przeskoczę tutaj. Przez tor. Ja myślę, że gdzieś tu będzie lokomotywa, bo tak dalej za bardzo nie będę podciągał, bo nie ma po co. Dobra, jedziemy.
Ole się rozpędził. Dobra, hamujemy. To jest pusty skład, więc będzie hamował o wiele szybciej niż ładowny. To teraz trzeba patrzeć i dawać sygnał mechanikowi, żeby się zatrzymał. Wow! No nie powiem. Za dużo miejsca nie zostało. Okej. Jak tu dojedzie lokomotywa, myślę, że starczy. Manewry to jest taka rzecz strasznie mozolna i strasznie monotonna. No ale cóż, znaczy monotonna może nie, ale mozolna jest w cholernie. Dobra, zatrzymujemy. Tam widzę, że już podjeżdżamy pod rozjazd. Trzeba ładnie zahamować skład. Podchodzimy. Odpinamy lokomotywę. Wsiadamy do niej jako pomocnik. Jedziemy teraz. Oj. Okej, wsiadamy do kabiny. I ruszamy. Po następną część wagonów. Nie wiem, czy może, bo tych wagonów tam jest chyba 15. Jakbym wziął po 8, znaczy 8, 7, może byłoby lepiej. No dobra, zobaczymy. Jak na razie podciągamy po następne wagony. Myślę, żeby nawet złapać tam te wszystkie 15 wagonów, podciągnąć je pod rozjazd, tam je dopiero rozłączyć, żeby już później po te ostatnie 5 nie jechać tak daleko. To w sumie nie jest też najgorszy pomysł. Trzeba sobie ułatwiać sprawę. <clears throat> Okej. Tutaj nie powinno być nic przestawione. Powinniśmy na spokojnie ładnie tu przejechać. Otóż to. Zwalniamy. Teraz wyjedziemy. Podjedziemy pod ten wskaźnik i się totalnie zatrzymamy. Okej. Pomocnik niech leci szybko przerzucić rozjazd. Jep. I jep. Dobra, jedziemy.
<coughs> Podciągamy pod wagony. Pomocnik niech idzie, to nam od razu ładnie podłączy. Jeśli pamiętać o założeniu wykolejnicy, jak już opuścimy ten będziemy opuszczać ten zakład. No jedź, jedź, panie mechaniku. No, podłączymy lokomotywę. Podciągniemy pod rozjazdy. Okej, można by lekko przyhamować, bo coś się, że już jesteśmy blisko. I podejdziemy pod skład w miarę powoli. No jeszcze okej. Jeszcze można podciągnąć. Okej. Przyhamujmy. W sumie prędkość jest stosunkowo spora. Oj, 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 oj. Okej. Skład jest podłączony, czyli już nawet go rozłączać nie musimy. Dociśnijmy skład. Okej. Lecimy. Teraz o te 10 wagonów trzeba sobie podciągnąć, czyli odpięliśmy 10 wagonów. Czyli o 10 wagonów jak podciągniemy i odepniemy, to teraz trzeba po prostu tylko liczyć. Pierwszy. Drugi. No jak widzicie, no tak te manewry wyglądają. Stoimy, podciągamy skład teraz. Odciągamy, odcinamy 10 wagonów znowu. Potem bierzemy resztę, formujemy cały skład i zjeżdżamy na Chełm. Okej, to jest chyba czwarty, nie? Tak, piąty teraz idzie. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. Chcę, że trochę podejść. Równo z tym dziesiątym. I zahamować. W sumie... No, dziesiąty mi ucieka. Okej, hamujemy ładnie.
Można sobie bardzo dobrze ułatwić sprawę. Wow, ale go wzięło przecież. Ale nagle zahamował. Okej, hamujemy skład. Luzujemy i jedziemy. O, nie pchaj go. No, ładnie musiał go pociągnąć. Dobra, to my się zarzucamy jako pomocnik na wagon i lecimy. Zarzucimy sobie. Zrzucimy się później na rozjazdach, zmienimy zwrotnicę. Przerzucimy wajchę i będziemy mogli wjeżdżać z kolejną serią wagonów na elektrociepłownię. Łyczek herbaty, która już się zresztą kończy. <coughs> O Jezu. Nie do tej dziurki wpadło. Podciągamy, podciągamy. Mamy jakieś 20 minut nagrania, czyli myślę, że jeszcze tamte wagony zdążę obskoczyć. Okej. Pan mechanik niech trochę przyhamuje. Bo <laughs> pomocnik chce zeskoczyć. Mniej więcej w tym miejscu. No hamuj! Dobra. Można totalnie się zatrzymać, już, bo to po co dalej jechać. Przerzucamy rozjazd. I jedziemy do przodu. Pchamy to gówno. Pchaj, pchaj. No i co? I kontynuujemy. Wrzucimy się zaraz z powrotem na ten wagon. Będziemy kontynuować manewry na wagonie. <clears throat> Okej. Podciągamy. A, tak jak mówiłem, no prędkości nie są na manewrach duże, no niestety. Coś za coś, prawda?
Okej. Mniej więcej, jak tym wagonem się zatrzymamy na rozładunek, to wyskoczymy sobie z tego wagonu i będziemy po prostu co 4 przesuwać. Tak będzie najłatwiej. Okej, można już trochę zwolnić, bo podjeżdżamy dość konkretnie. A się wziął, rąbany rozpędził. Ile zostało? 5 wagonów, prawda? No. Zostało nam tylko 5 wagonów do przetoczenia. Okej. Powinno rozładować mi te 4 wagony. No i nie rozładowało! Fuck! Rozładowało mi nawet tylko 3. Podciągniemy go lekko do przodu. No, nie w tą stronę do przodu. <laughs> Chcę rozładować ten wagon. Ostatni. No jedź, jedź, jedź. Jak rozładuję ten ostatni wagon, to będzie git. Okej, halt. Czy mi go rozładuje? Tak. Teraz odliczamy sobie co 4 wagony od tego miejsca. Podciągamy, żeby w tym miejscu stał czwarty wagon. Od końca. Wtedy nam zostaną jeszcze dwa, podłączymy tam, wyjedziemy w drugą stronę, podłączymy tam te 5 i będziemy kończyć odcinek. Myślę, że na elektrociepłownię, na Chełm już zjedziemy sobie na samym odcinku. Wow, trochę się rozpędziłem za bardzo. Okej. Rozładował nam 4, świetnie. Podciągnijmy jeszcze kawałek. Już można sobie podejść pod lokomotywę. Wsiądziemy sobie. No i co? Ja sobie może nie tyle co pod lokomotywę, co jak się zatrzymam, podejdę pod rozjazdy od razu. Okej, hamujemy. Powinnam ładnie się te dwa rozładować. To nie gwarantuje, że się rozładują. Super. Okej, odjazd. My se podbiegniemy do przodu.
Szybko przelecimy po torach. Oczywiście jak nam nie będzie przycinało gry. Podlecimy szybko pod tamten rozjazd. Jak przyjedzie, to go po prostu przerzucimy i podłączymy się pod ostatnie wagony. Jak na razie to w sumie musimy odstawić jeszcze te. Nie da się ukryć. Przyspieszaj, panie. Nie mamy całego dnia na te manewry. Siedzimy tutaj już ogólnie to prawie godzinę. No w sumie zaczęliśmy grę chyba o 12. No to jest 12:38, no to 40 minut. Okej. Skład ładnie nam się przytacza. Trzeba lekko przyhamować. Tutaj możemy ten rozjazd przerzucić, jak nam gra pozwoli. O, proszę bardzo, przerzuciliśmy rozjazd. Przerzucić jeszcze musimy ten. Tylko czy będziemy mogli, czy on za blisko się nie zatrzymał? No musi jeszcze trochę podciągnąć. <coughs> Niestety. Okej, jeszcze nie. Jeszcze chwila. Okej, dobra, stoimy. I pchamy. Z powrotem spychamy na tamte wagony. No sobie tu poczekamy. No nie, sobie musimy zapindalać na ten, pod wagony, żeby je połączyć. A raczej rozłączyć tamte. Nie, tam. Niechcący przerwa w nagrywaniu. Więc lecimy szybko pod tamte wagony, żeby je ładnie podłączyć. Niechcący grę zminimalizowałem. Jakimś cudem. I nagranie się niestety przerwało. Ale to nie problem. Za dużo chyba nie przegapiliśmy. A szybki. Coś ten skład nie chce się rozpędzać. 18 na godzinę i...
No, chyba nas dogania. No tak trochę. Dobra, trzeba zahamować. To bardzo zahamować. No, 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 no. Dobra, niech się zatrzyma najlepiej. Podciągniemy za chwilkę. Okej. Dobra, można ładnie podciągnąć. Nie, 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 nie. Tak podciągamy. Podepniemy skład. Dobra, super. Zahamować. Odpiąć lokomotywę. Szybko, szybko. Lokomotywa sama się nie odepnie. Skoczymy na lokomotywę, przerzucimy rozjazd i możemy podłączać się po ostatnie wagony. Ale rozładujemy je już w następnym odcinku i doprowadzimy je, tylko się podłączymy w tym i w następnym odcinku je rozładujemy i już wszystko przerzucimy na elektrociepłownię. Lokomotywa mi ucieka. Dobra, załóżmy, że wsiedliśmy. Na elektrociepłownię i później na Chełm już wszystko przetoczymy z powrotem na tory w Chełmie. Ten skład zapewne będzie jechał dalej po załadunek gdzieś tam. Coś się do niego innego podczepi. Okej. Podciągamy pod wskaźnik, tak jak to było ostatnio. Nawet się trochę bardziej chyba bujnęliśmy. Okej. Podciągnęliśmy. Pan pomocnik wysiada, szybko idzie przerzucić rozjazd. Jak się nie mylę, to był ten. Otóż to. Okej. Można jechać. No to jedziemy. Szybko podlatujemy pod tamte 5 wagonów. Podłączymy je. Wskoczymy i to będzie na tyle w tym odcinku. No, nawet nam to poszło w miarę sprawnie. Bałem się, że to będzie trwało ciut dłużej. Ale jednak nie było aż tak tragicznie w sumie. Poszło całkiem sprawnie, tak jak mówiłem.
Chociaż nie spodziewałem się, że to będzie materiał na 3 odcinki. No ale cóż. To taka miniseria, że tak powiem, pod Random Playa. Dobra, hamujemy pod Simulator Day. I spodziewajcie się więcej takich serii, bo w sumie nawet mi się to podoba, taka rozgrywka. Jechanie i komentowanie. Na początek wybrałem manewry, bo według mnie najwięcej się dzieje, a zarazem jest to całkiem spoko. Dobra. Ładnie podłączamy się pod skład. Okej. Luzujemy. I w sumie to by było na ten moment na tyle. Wsiadamy sobie na lokomotywę. Szybkie spojrzenie jeszcze na skład. No i dobra. Obok mamy nasze wagony rozładowane. Dzisiaj udało nam się jako tako rozładować 20 wagonów. Zostało nam jeszcze 5. I potem cały skład odstawiamy na tory postojowe w Chełmie. Na ten moment ja może zapiszę grę. Tak. Zapisz. Dobra. I to by było na tyle, tak więc dzięki za oglądanie. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, zajmiemy się tym, co powiedziałem. Dokończeniem tego wszystkiego. Dokończeniem dzieła zniszczenia. No i w sumie to by było, no to tak pokrótce, tak więc trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!